Cześć, witajcie na kanale A Ojciec Znowu Gra. Ja jestem Mordziaty, a to jest drugi odcinek serii Przysiądźmy do Spidermana dwa. E, w pierwszym odcinku co? Mieliśmy prolog, pokonaliśmy Sandmana i teraz co? Musimy trochę posprzątać po nim. Jak widać, trochę tutaj pobrudził miasto. Więc co? Nie przedłużajmy, zaczynajmy.
Jestem w drodze. Ale bajzer!
No.
Marko, co w ciebie wstąpiło?
Siecioskrzydła.
Tam jest! Mam cię, trzymaj się! W porządku?
Już tak. Dziękuję.
Dobra, jednego już mamy.
Spidermanie, szef cię potrzebuje!
Już biegnę.
Marko został aresztowany, a gdy
Spidermanie, masz chwilę?
Oczywiście.
Rozmawiałem z pobliskim posterunkiem, ale linia padła. Musimy się tam przebić, żeby pomóc rannym.
Robi się.
Udało się!
E, panie Parker, musi mi pan pomóc postawić jabłkę na nogi.
Co mam zrobić?
Trzeba wejść na dach budynku na rogu Wharf i Lafayette.
Jaki jest plan?
Sieć telekomunikacyjna zostanie przywrócona dopiero za kilka godzin, więc stworzymy własną.
To duża akcja! Dawno temu ją zaplanowałeś?
A, marzę o tym chyba od siódmej klasy, a zaplanowałem e, jakieś dwie minuty temu.
Nice.
Gdzieś tu powinna być wyrzutnia.
Co to w ogóle jest?
I jakiś startup wykorzystuje czujniki pogodowe i te wyrzutnie do badań nad środowiskiem.
A ten startup się na wszystko zgodził?
Tak, rozmawiałem z jego szefem. Przemiły facet. Bardzo się cieszył, że pomoże Spidermanowi.
Dobra, mów co robić.
Masz drukarkę trzy D wbudowaną w wyrzutnię sieci, prawda?
Co?
Musisz coś szybko wydrukować. Wysłałem schemat.
Drukarka trzy D w sieci? Taka malutka?
Mam je.
No nieźle.
To mi wygląda na drona. My nie szpiegujemy ludzi.
O, nie, nie, nie. Nic z tych rzeczy. Mieszkańcy będą wysyłać zgłoszenia, a one trafią do tych dronów. Nazwałem je drony rozpoznawcze urbanistycznego habitatu.
T R U H. Mam nowego drucha?
Tak jest! <laughs> W siódmej klasie byłem taki uroczy.
Tak, to e, jak mam go odpalić?
Wykrywam sporo innych sygnałów, więc proszę podążać trasą, którą zaznaczyłem. Wtedy sygnał będzie lepszy.
Okej, jakoś nakier... Nie, nie mogę nakierować. Dobra, to strzelamy. O! Kurde, ciężko tym sterować. Cholera jasna. No dobra, jakoś poszło.
Lokalna sieć powinna działać. Dam znać użytkownikom. Zgłoszenia powinny zacząć spływać lada chwila.
Udało się!
Wracamy do gry.
Poziom drugi. I punkt umiejętności. Dobra. Sześć? Wiem, że dwa na pewno mam za wersję deluxe, którą kupiłem. Awansujesz na wyższy poziom i zdobywasz punkt umiejętności. No standardowo. Dobra, to jest wspólne drzewko. To jest... A. Tak się przyłączamy. Dobra. Co to jest? Pajęcze smagnięcie. Dzięki niej można wyrzucić wielu wrogów w powietrze. Mhm. Dobra. Okej. Co to jest? Będąc na ziemi przytrzymaj. O! To na pewno bierzemy. Dobra. Resztę sobie popatrzę na off-screenie i coś tam sobie pododaję i dam wam później aktualizację, co posiadam.
Mamy zgłoszenie przestępstwa.
Sieć o skrzydła. Ło.
Dalej! Ruchy! Jest sporo czasu. Gliny są zajęte piaskiem. Wyczyśćmy to miejsce. Dalej, ładować! Tu jest!
Rozwal go! Kradzież broni? Nie ma opcji!
Trzymaj się planu!
Daj spokój, spa...
To normalny zakłada klub strzelecki w mieście! Chyba złożę petycję, żeby zastąpić
Ach, myślałem, że uda się bez obrażeń.
czymś lepszym. Może klubem komplementów. Są nieszkodliwe i nic nie kosztują.
Wyobraź sobie, że masz kij, a jego łeb to piłka!
Na przykład umiesz świetnie obrywać. Brawo! Hej, to nie takie głupie! Mniej broni, więcej pochwał.
Wyrywam ci od nóża!
Jeszcze dychasz? No tu jeszcze jeden. O, jakiś błąd. Gościu w piasku jest. Czy to tak miało być specjalnie?
Ja nie chcesz tego! To dwa!
Okej. O, jeszcze?
Mruga!
No, koniec.
Dobra. Lecimy dalej.
To była spora ekipa. Skorzystali z tego, że miasto tonie w piasku. Chciałbym wiedzieć, co wstąpiło w Marko. Idą kolejni. Przywitajmy ich ciepło, w pajęczym stylu.
Hmm, powstrzymuj przestępstwa, by zdobywać części sprzętu, których możesz użyć do stworzenia potężnych ulepszeń. Okej. Strzał wzwyż. Wydaj części sprzętu. Części sp- A, tutaj ja coś widzę. Dobra. Zdobywasz strzał wzwyż. R jeden i trójkąt, czyli R jeden to są gadżety, a L jeden to umiejętności. Dobra. Przetestujmy sobie.
Przeszkadzasz nam! Tak! To jedna z moich supermocy.
Chłopaki, moja apka wciąż nie działa.
Ach, wiem, próbuję improwizować. Potrzebuję chwili, oddzwonię.
Myślisz, że jest na mnie zły?
Stres czasem przybiera postać gniewu. Po prostu dalej pomagaj ludziom.
Teraz ty mówisz, jakbyś był zły.
Nie jestem zły, Miles, tylko skupiony.
Moja mama też zawsze tak mówi, gdy jest zła.
Przestań, przecież znasz mnie od dawna. Czy ja się kiedykolwiek wściekłem?
Eee, niech pomyślę.
To było pytanie retoryczne.
Już wiem, byłeś zły, jak kiedyś graliśmy u ciebie w planszówkę i ciągle przegrywałeś.
Nie byłem zły na ciebie, tylko zły na wszechświat. Spróbuj z tym, Spider!
No, teraz poszło wiele lepiej.
Dobra, nowa apka się kompiluje. I uznałem, że przy okazji możemy trochę ją podrasować.
Nie musi być nie wiadomo jaka. Wystarczą nam zgłoszenia mieszkańców.
Totalnie. <laughs> Póki trwa aktualizacja, poszerzymy sieć. Sprawdźmy, co u Milesa.
Mhm, czyli tak się przełączamy. Dobra.
Tam. Miała problemy z oddychaniem.
Miles, masz chwilę?
Co mam zrobić?
Wejdź na dach pobliskiego budynku.
Mm, fajne. Ojej.
Ej! Wcześniej miałeś nerwowy głos. Wszystko gra?
Tak, po prostu mam dużo na głowie i jestem głodny, a w automacie z przekąskami są tylko te bezsmakowe krakersy niskosodowe.
O rany, ale lipa.
Jakoś przeżyję. Hej, wreszcie zająłem się tym ulepszeniem apki, o którym mówiłem. Z pomocą moich druhów. <laughs> To taka fajna gra słów, której jeszcze nie rozumiesz, ale zaraz zrozumiem.
A Jezu, a mi słabo idzie te latanie po mieście. Boże. Trzeba poćwiczyć.
Okej, jestem.
Gdzieś tu powinna być wyrzutnia.
No i nie, nie ma.
Nie widzę tu niczego, co przypomina wyrzutnię. Może przysypał ją piach?
No, w sumie. O. No jest.
Okej, już widzę wyrzutnię. Co dalej?
Wydrukujesz drucha w trzy D.
Już kumam. D R U H. Niech zgadnę. Dron ratunkowy Ultraherosów.
Blisko, ale to bez znaczenia. Wykorzystuję skorelowane sygnały przestrzenno-czasowe.
Czyli droga radiowa? Ho! Jesteś genialny.
Oj, weź. Zaznaczyłem trasę o najbardziej optymalnej stabilności sieci. Trzymaj się jej, to złapiemy silny sygnał.
Dobra, oj, oj, oj. No teraz sobie lepiej poszło.
Dobra. Sieć lokalna podłączona. Nowe zgłoszenie.
Widzę. Już lecę.
Spider-Man jest w klubie strzeleckim. Musimy zdążyć, zanim tu dotrze.
Ale jest też drugi Spider-Man.
Hej! Pomóc wam? Zgubiliście kluczyki, a niedaleko jest ślusarz.
Wyrywam ci od nóg!
Aż tylu gości do jednego opancerzonego wozu? Lekka przesada. A może tak zamiast kraść moglibyście, no nie wiem, ratować ludzi?
Spokój, Spidermanie!
Idealny unik, gdy twój pajęczy zmysł zmieni się na kolor czerwony. Dobra.
Micho, jesteś cały?
Tak, mamo. A ty?
Si. Jestem w centrum. Pomagam Glory w Feast. A spotkałeś się z panem Sumidą?
Eee, nie.
O czym rozmawialiśmy? Spider-Man nie da ci przepustki na studia.
Dam radę, mamo. Obiecuję. Muszę lecieć.
Dość tego! Dawać ciężki kaliber!
Cięższą broń?
Odpowiedzieć ogniem!
No, gitara. Jeszcze jedni? O, jest i big guy. No, łatwo nie będzie. Wykonaj paradę tuż przed otrzymaniem ciosu, aby oszołomić wroga. Parada, wyko parada wykonana zbyt wcześnie będzie mniej skuteczna. Dobra. A, L jeden, kurde.
A mógłbym teraz być na fizyce. Uczyć się o równaniach abstrakcyjnych i sytuacjach hipotetycznych. Chyba wolę takie lekcje fizyki.
Zastrzelić pająka!
Zła rada!
Będzie bolało!
Elegancko. Nie było jakoś zbyt trudno.
Okej, apka w końcu działa. Obczaj ją.
Uuu, niezła robota.
Przyszło nowe zgłoszenie.
Ganki, dobra robota z tą apką. Pomoże wielu ludziom.
Dzięki.
Miles, ogarnijmy ostatnie zgłoszenia i wracajmy do szkoły.
A Peter to ma w ogóle po co wracać do tej szkoły?
Spidermanie! Pomóż nam!
Jakiś kryształ przebił się przez ścianę i uszkodził rurę z gazem. Kryształ? Sprawdzę to.
A co to za kryształ? Kryształ mocy jakiś? E?
Co jest grane?
Sandmanowe dzieci?
Nie dowaliliśmy ci przed chwilą! Wciąż tu jesteś, Marko!
Miles, tu M J. Tak tylko dzwonię.
Chyba znowu walczę z Sandmanem. Tak szybko uciekł?
Nie, jestem na tratwie, widzę go, ale... Chwila, pogadam z jego lekarzami.
Uuu.
Dobra, teraz mnie wkurzyliście.
Dobra, rozmawiałam z lekarzem. Masz koło siebie jakiś piaskowy kryształ?
Tak.
Świetnie. Lekarze mówią, że umysł Marko jest roztrzaskany, dosłownie na kawałki.
Porąbane! Dlaczego ci piaskowi kolesie mnie atakują?
Pewnie cząstki jego podświadomości próbują chronić zawartości kryształu. Ale słuchaj, mówią, że jeśli znajdziesz wszystkie elementy, mógłbyś go uzdrowić.
Bycie piaskoludem wydaje się skomplikowane.
Super są te wykończenia.
Okej, Marko. Czego chroniła twoja podświadomość?
Czyli co, muszę znaleźć wszystkie kryształy?
Byłem przy tobie, a po chwili już cię nie było. Gadający kryształ. Okej. Chyba jest w nim fragment pamięci Marko. M J mówiła, że w mieście jest więcej takich kryształów. Muszę ich wypatrywać.
Ej, zajmiesz się ostatnim zgłoszeniem? Jakiś V I P utknął w limuzynie.
Robi się! Ganki, jest jeszcze pan Sumida?
Tak, Hailey z nim teraz rozmawia. Próbuję go dla ciebie przytrzymać.
Super! Mam nadzieję, że mi podpowie, co napisać w podaniu na studia.
Jeszcze go nie napisałeś? Wiesz, ja się już dostałem na E S U, więc mógłbym ci pomóc.
Nie, już i tak wiele robisz. Poza tym, gdybym się tam dostał dzięki tobie, ciągle byś o tym gadał.
Ta, masz rację.
Hej! Odsuńcie się od limuzyny!
A! To pająk! Brać go!
Paparazzi sami w sobie są źli, a co dopiero uzbrojeni! Jesteście najgorsi, wiecie?
Oż ty.
Nie możemy pozwolić ludziom być ludźmi!
Nice. O, jeszcze jeden. Nice.
Sprawdźmy, co z tym człowiekiem w limuzynie.
J J Jonah Jameson! No, proszę bardzo.
Okej, panie Jameson, zabiorę pana do szpitala. Spidermanie, musisz zobaczyć, kto był tym V I P-em w limuzynie.
Już nie mogę się doczekać. Zamykam hydrant i lecę.
Panie Jameson, tu Spiderman! Słyszy pan?
Lecę! Po twojej lewej!
Spidermanie, zobacz, kto to jest!
Co się e, dzieje? Spiderman!
Żona, słoneczko, wszystko okej?
Pomocy! Zostałem porwany!
Co? Nie, ja... Typie, ja ci pomagam!
Robić zdjęcia! Popularny dziennikarz porwany przez wirów!
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmienią. Bądź miły dla lekarzy.
O, porwali mnie! Ja, ja się nie zgadzam! Ja, ja... O. A, maniacy! A, otaczają mnie maniacy! Ale J. Jonah Jameson nigdzie się nie wybiera, słyszycie? Nigdzie się nie wybieram! Zaraz, dokąd to? Dokąd jedziemy?
Panie Parker, gdzie pan jest?
E, pani dyrektor, e, no tak, e, to ja, e, Peter Parker. E, przepraszam, co, co, coś mi wypadło i niedługo będę na miejscu.
Jeśli nie zobaczę tu pana za dziesięć sekund, to...
O nie, um, e, to, e, zasięg. Wkrótce. Nie wierzę, że to zrobiłem.
Nieładnie, panie Parker, nieładnie.
Gdzie jest pan Sumida?
O, e, właśnie poszedł. Powiedział coś o jakimś urlopie?
Co? To wspaniale, Hailey.
I kiedy cię nie było, e, dowiedziałem się, że dostałem stypendium Rand.
Poważnie?
Ta.
O, stary, lepiej być nie może. O, tyle dobrych wiadomości. Sporo mnie omija.
O rany. Nie chcę na to patrzeć. Ale nie mogę oderwać wzroku.
Hmm, tak.
Pani dyrektor,
Patrzcie, kto postanowił się pojawić.
e, ja, ja wiem, to wygląda okropnie.
Wygląda?
Bardzo, bardzo przepraszam, ja...
Tu chodzi o coś więcej.
Wiem, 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 ja wiem, ja wiem. I naprawdę nie zrobiłem tego celowo i to się nigdy nie powtórzy.
To jest niedorzecznie.
I...
Wystarczy już tego.
A, nie, proszę.
Dość tych wymówek. Pana zadaniem jest chronić uczniów, a nie ich opuszczać. Żegnam.
Szkoda go.
Stary. Wam, Spidermanom, musi być ciężko utrzymać normalną robotę. Y, ale e, ty to na pewno dasz sobie radę.
Biedny pan Peter Parker.
Hej, przykro mi z powodu twojej pracy. I jakby co, nie byłeś moim najgorszym nauczycielem.
Mogę to sobie wpisać do C V?
Słuchaj, w New York Bulletin przyjmują teraz zdjęcia od czytelników. Wczoraj wysłałem swoje. Kokosów z tego nie ma, ale zawsze coś.
To gazeta Robiego Robertsona. Pracowaliśmy kiedyś razem w Bugle. Chyba wiem, co by mu się spodobało. Dzięki, Miles!
Nie ma sprawy. Sam może wyślę mu jeszcze kilka fotek, jak znajdę czas.
Robbie zawsze mówił, nie pokazuj mi miasta, pokaż mi Nowy Jork.
Mądre. Dobra, tym oto akcentem kończymy drugi odcinek. No, trochę posprzątaliśmy po Sandmanie. Niestety Peter stracił robotę. No ale no cóż, takie życie Spidermana, nie? Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!